Wikingowie w Pyskowicach? Czemu nie? Pasjonaci ze Stowarzyszenia Utgard Gliwice zajmują się odtwarzaniem kultury, wojskowości i życia codziennego z czasów wypraw wikingów. Swoim pomysłem zarazili także gminę Pyskowice, gdzie okazuje się zostaną na dłużej. A gdzie dokładnie będzie można ich spotkać, sprawdzała dla Państwa Basia Jędrzejczyk.
A ja życzę sobie i Wam, żebyśmy wszyscy mogli się rozwijać i dalej robić to, co umiemy robić najlepiej, żeby zyskiwała na tym cała drużyna. Chwała Utgard!
To fragment obrzędu Nytliw, świętowania końca śniegu i lodu i początku nowego życia. Jest też obietnicą niezwykłego miejsca w Pyskowicach.
Dwa lata temu, pewnego niezbyt słonecznego dnia, do Urzędu Miejskiego w Pyskowicach zastukały dwie bardzo energetyczne osoby. Były to pani Ewa Strukowska i pani Ewa Baron, które opowiedziały nam o swojej koncepcji utworzenia wioski wikingów, osady wikingów w Pyskowicach. Ten pomysł bardzo nam się spodobał i stwierdziliśmy, że tak, chcemy pomóc w tym, aby taka osada wiking-, wikińska w Pyskowicach powstała. Został znaleziony i wydzierżawiony teren. No i oto widać już pierwsze efekty tych prac.
Dokładnie w okolicy stawu Cegielnia w Dzierżnie powstaje osada Wikingów, która jest inicjatywą Stowarzyszenia Utgard z Gliwic.
Na razie spełniamy się tutaj jako drużyna, uczymy się wczesnośredniowiecznych rzemiosł. U nas można dotknąć tej historii przez życie codzienne. Przez to, jak się ubierano, dlaczego tak się ubierano, jakie noszono ozdoby, przez naukę ciesielki, czyli jak kiedyś budowano, poprzez wszelkiego rodzaju rękodzieła. Wszystko to, co tutaj u nas jest, wszystko to, co mamy na sobie, to są rzeczy ręcznie robione, w większości wykonywane przez naszych drużynników. Staramy się uczyć różnych rękodzieł, yy, przy, przyciągać do siebie ludzi, którzy coś potrafią yy, i w jakiś sposób przekazywać to dalej, ponieważ bardzo często są to działalności, które tak naprawdę już są zanikowe, o których niewiele osób już wie.
Mnie najbardziej tutaj przyciąga po pierwsze to, że mamy tutaj towarzystwo naprawdę fajnych, pozytywnie zakręconych ludzi. E, można spróbować wielu aktywności.
Uczyliśmy się też rozpalać ogień metodami wczesnośredniowiecznymi, czyli krzesiwko i krzemień. Dziewczyny, które uczą się gry takiej, która się nazywa kup, zbija się pionki drewniane, no siekierki oczywiście, że tak, toporki, podstawowa broń wikingów, szkółka łucznicza. Jeden z naszych drużynników jest dyplomowanym instruktorem, więc przekazuje swoją wiedzę, żeby jak najwięcej z nas potrafiło strzelać.
U nas przede wszystkim w grupie to się można nau- nauczyć tego, jak żyć razem, bo jesteśmy cały czas w grupie, e, więc wiadomo, bywa różnie.
Ale poza tym przed wikingami sporo pracy, bo osada ma być z prawdziwego zdarzenia. Efekty będą widoczne już w tym roku.
Myślę, że pierwszy budynek, oprócz oczywiście ziemianki, którą widać, może jeszcze w tym roku powstanie. Będzie to pewnie jakaś półotwarta wiata, stylizowana oczywiście. W następnym czasie no zobaczymy co. Może jeszcze studnia. Może studnia też w tym, w tym roku, która by nam pomogła zdecydowanie w melioracji, przynajmniej takiej skromnej tutaj tego wąskiego kawałka terenu. No i doda oczywiście całemu otoczeniu klimatu.
Bardzo się cieszymy, mamy nadzieję, że już niebawem ta osada stanie się prawdziwym produktem turystycznym w Pyskowicach i będzie przyciągała turystów, będzie tutaj odpowiednia oferta turystyczna. Mocno im kibicujemy i w miarę możliwości wspieramy.
By pomimo różnic dążyć do jedności. Chwała! Chwała!